Cześć, to xaorus, dzisiaj pokażę wam grę, jaką jest Dungeons and Dragons Online Unlimited. Jest to gra bazująca na popularnej planszówce R P G. Ogólnie gra jest w systemie freemium, czyli kiedyś była płatna, w tej chwili jest darmowa. Dobra, zobaczmy, jak wygląda tworzenie postaci, a więc mamy do wyboru trzy style walki. Jest to postać walcząca w zwarciu, postać magiczna i specjalista. Następnie wybieramy klasę, tutaj mamy akurat trzy klasy darmowe, jedna płatna. Jak widzicie, tak to wygląda. Następnie wybieramy build, mamy trzy gotowe, rekomendowane przez producenta i jeden do samodzielnego montażu. Ja wybiorę może ten. I wybieramy rasy. Mamy cztery darmowe rasy, cztery płatne. Człowiek, elf, niziołek, kransolud. To jest jakieś takie coś, nie wiem w sumie. Chyba machina wojenna, coś w tym stylu. Tutaj półelf, pół ork, no i mroczny elf. I następnie przechodzimy do charakteryzacji. Mamy ich naprawdę sporo, możemy sobie praktycznie wszystko dostosować. Ja już ogólnie postaci nie będę tworzył. Szybko przejdę na swoją gotową. Jest to trzeci level paladin. Klikamy Enter. No i nam się gra załadowała. Jak widzicie, wszystko wygląda świetnie. Grafika, chociaż ma kilka wiosen, naprawdę ciągle zaskakuje. Wszystko jest no, wykonane precyzyjnie. Nie ma tu żadnych azjatyckich akcentów, wszystko jest typowym fantasy. Rzadko można takie coś znaleźć w normalnych M M O R P G. Tutaj akurat jest to dopracowane i nie znajdziemy praktycznie żadnego takiego akcentu azjatyckiego. Dobra, biegniemy po misję jakąś. Pokażę wam, jak wyglądają właśnie dungeony. Przy okazji właśnie widzicie mapkę. Wszystkie żółte punkciki to są misje, a drzwi to są misje, do których już mogę dojść, które już ze sobą mam. Czyli po prostu je przyjąłem i teraz muszę je tylko wykonać. Dobra, biegniemy do karczmy. Tutaj sobie skoczę do wody. Moja postać akurat nosi zbroję płytową, dlatego powietrze mi bardzo szybko ucieka. Dobra, przeskakujemy przez, przez murek i biegniemy. Co do interfejsu widzicie tutaj minimapka, czat, pod spodem pasek expa, troszkę inny niż w normalnych M M O R P G, gdyż mamy go podzielonego na pasek oraz pięć kółeczek. Aby wbić jeden level, no musimy to wszystko wypełnić. Ja tu misję wcześniej zrobiłem.
Ale wezmę ją jeszcze raz. I wybiegamy. Wyżej nad moim paskiem expa znajduje się życie. Można sobie wszystko oczywiście dowolnie przestawiać, jak się komu wedle uznania podoba. Z boku mamy tutaj pasek skilli. Są, są to w zasadzie takie umiejętności bardziej, można nazwać je sztuczkami, gdyż nie są one zbytnio jakieś tam magiczne, nie wymagają many, po prostu na przykład mamy jakieś zbieranie na siebie yy, przeciwnika, czyli po prostu takie tankowanie, jakieś tam yy, przewracanie go i inne takie umiejętności, na przykład skradanie, czy też leczenie. Chyba mag właśnie posiada tylko takie umiejętności bardziej magiczne, że używa many po prostu. Wyżej mamy normalny interfejs wewnętrzny, czyli po prostu jakieś tam menu. To pierwsza ikonka to jest właśnie menu. Za chwilkę wam resztę pokażę. Tylko zabiję wszystkich przeciwników. Jak widzicie, gra jest w systemie non-target, nad sobą mam celowniczek. Po prostu klikam sobie myszką, moja postać bije samodzielnie. Dobra, biegniemy dalej. Przez ten czas następna zakładka. Tutaj mamy właśnie informację o naszej postaci. Mamy statystyki, skille, featsy, spells, enchantment i crafting. Jak widzicie, tego jest wszystkiego sporo. Wszystko musimy kupić oczywiście u naszego trenera, znajdującego się w mieście. Możemy sobie również kupić bardzo fajną sprawę, jest to pomocnik N P C, który będzie z nami biegał i będzie z nami w grupce. No, czegoś takiego trudno szukać również wreszcie konwencjonalnych M M O R P G. Tutaj po prostu sobie kupujemy takiego pomocnika, może to być dosłownie każda klasa. Bardzo fajna sprawa. Dobra, używamy tego i biegniemy dalej. Następnie mamy ekwipunek. Jest on podzielony właśnie na taki trzy torby. Na uboczu mamy nasz inwentarz aktualnie założony. Tutaj mamy ikonkę, możemy sobie na nią kliknąć. Mamy wycenione wszystkie itemki, które aktualnie posiadamy. No, sporo się przeciwników zrobiło. Użyłem właśnie umiejętności, jak widzieliście, nad wszystkimi moimi wrogami pojawił się taki niby czerwony palec w płomieniach. Oznacza to, że wszyscy przeciwnicy zostali zwabieni do mnie. Dobra, klikamy finish. Misja wykonana. Będziemy wracać. Przez ten czas jeszcze zobaczcie, jak wygląda okno zadań.
Mam ich naprawdę sporo. No, zaraz nasza postać przejdzie do miasta i pokażę dalszą część interfejsu. A więc wszystkie dungeony, tutaj jest ich spis, zaznaczone na żółto to te, które wy wykonałem w jakimś stopniu. Z boku mam fawory, czyli punkciki, za które może, mogę sobie kupić kolejne zadania z item shopu. Czyli niekoniecznie musimy płacić pieniądze. Tutaj mamy jeszcze tam jakieś chyba questy mm, rzadkie, chociaż w sumie nie wiem, o co tu chodzi. No i nasza ranga. Tutaj mam chyba najwięcej, trzydzieści dziewięć na siedemdziesiąt pięć. Następnie zakładka społeczna. Jak widzicie, mam tutaj okienko. Ludzie szukają party, po prostu sobie tutaj takie coś mogą stworzyć. My też możemy. Klikamy kogo chcemy, wystawiamy to tak jakby na aukcję. Coś w tym stylu, chociaż to tutaj party nie kupujemy, po prostu możemy sobie do nich dołączyć, jeżeli aktualnie mamy taką potrzebę. Ktoś nas właśnie do party zaprosił, nawet sporego. W grze jest zbudowany ogólnie komunikator, też bardzo fajna sprawa. No tutaj mamy jeszcze y, stronkę, która włącza się właśnie w grze, item shop oraz pomoc. No i tak wygląda właśnie D D O. Jeszcze pokażę wam miasto, troszkę z innej perspektywy. Jak widzicie, tutaj też mam jakąś misję. Tam chyba mamy dalej otwarty świat, chociaż w sumie nie wiem, nie wchodziłem tam jeszcze. Jest właśnie tutaj w grze taka, taki kilka mapek, które imitują otwarty świat. Mamy tam do zabijania mobki, które się respią, co w przypadku dungeonów nie jest możliwe, musimy po prostu wychodzić. Jest też ciekawa opcja śmierci, gdy umrzemy w dungeonie i będziemy w party, nasza, nasz kolega z drużyny może wziąć nasz kryształ, który wypadnie z nas, no i dzięki temu nas odrodzić. Jeżeli otworzymy jeszcze specjalną kapliczkę, możemy samodzielnie w jakimś tam określonym czasie do niej dojść i dzięki temu y, samodzielnie się odrodzić. Też bardzo fajna sprawa. Ogólnie w grę polecam zagrać. Posiada ona naprawdę fajną fabułę. Tutaj mam jakieś misje do oddania chyba. No i cóż, tak wygląda właśnie ta produkcja. Ja zachęcam wszystkich do zagrania, naprawdę świetna gra, masa zabawy, w grupie czy też samodzielnie. Naprawdę można się poczuć jak grając wspólnie z przyjaciółmi w tą planszówkę. No i to chyba tyle. Dzięki za uwagę, cześć!